Żadnego króla poza Chrystusem. Upadek i bankructwo świeckich światopoglądów. No King but Christ. Collapse and Bankruptcy of Secular Worldviews. Doktor Tony Costa, dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Strony dwieście sześćdziesiąt osiem do dwieście siedemdziesiąt. Nowy język kulturowego marksizmu. Kulturowy marksizm jest także odpowiedzialny za ewolucję nowych terminów i słów takich jak homofobia, islamofobia, wymieniając kilka z nich. Co dziwne, nigdy nie słyszymy o chrystofobii. Czemu? Powód jest prosty. Chrześcijaństwo i Zachód są klasą opresyjną. Każda inna grupa jest opresjonowana. Widzimy także kulturowy marksizm w działaniu w zachodniej Europie, gdzie wiele Europejczyków nie ma żadnego pojęcia o islamskim zagrożeniu przez imigrację uchodźców do Europy. Migracja jest centralnym aspektem islamu w krzewieniu swojej religii. Przyjmowanie tego jest robione w imieniu tolerancji. Migranci są widziani jako opresjonowani, którzy cierpią z powodu zaangażowania Zachodu w ich kraje. Skutki były katastrofalne, jako że wielu działaczy ISIS wkroczyło przez system migracyjny i przeprowadzili na Zachodzie ataki terrorystyczne. Ludzie Zachodu dalej dają wymówki dla terroryzmu, jako akty samotnych wilków, chorób umysłowych i wszystkiego, o czym tylko mogą pomyśleć, bez adresowania słonia w pokoju, którym jest islamski światopogląd. To wyjaśnia ciągle narastającą na Zachodzie nienawiść do Izraela, jedynego demokratycznego kraju na Bliskim Wschodzie, i stawania Zachodu po stronie Palestyńczyków, którzy są portretowani jako ofiary izraelskiego okrucieństwa. Jedną z największych ironii jest wspieranie islamskich grup przez L G B T Q i całkowitą ślepotę na fakt tego, że homoseksualiści są skazywani na śmierć pod islamskim prawem szariatu. To także wyjaśnia to, czemu grupy L G B T Q pozywają chrześcijańskich piekarzy za odmowę upieczenia ciasta na gejowski ślub, ale nigdy nie zrobiliby tego muzułmańskiemu piekarzowi, który stanowczo odmawia udzielenia jego bądź jej usług dla gejowskich ślubów. Uniwersytet Western Trinity w brytyjskiej Kolumbii w Kanadzie został nawet zaatakowany przez stowarzyszenie prawnicze, próbujące powstrzymać ich studentów od stania się prawnikami. Infekcja Kościoła kulturowym marksizmem. W Kościele widzieliśmy ohydny łeb marksizmu przez Black Lives Matter, rasową teorię krytyczną i wyłaniający się Kościół Briana McLarena, Steve'a Chalke i Brooksy Cave'a, pośród innych. Krytyczna teoria rasowa zagroziła nawet jedności Południowej Baptystycznej Konwencji, pośród innych posiadanych przez nią problemów. Pastorzy, którzy chcą stać się politycznie poprawni przez zaspokojenie sprawiedliwości społecznej, mają zadeklarowanych L G B T Q jako członków w Kościele, bez wzywania ich do upamiętania, a nawet ich ordynując. Kościoły, które zaspokajają rasową teorię krytyczną, znajdują się na końcu w całkowitym zamieszaniu, skutkujących w podziałach Kościoła. Osobiście znam Kościół w Toronto, który posiada przed nabożeństwem wyznania przynależności ziem do plemion aborygenów. Oczywiście jedyne uznanie przynależności ziem dla chrześcijan to Psalm dwudziesty czwarty, werset pierwszy. Pańska jest ziemia i wszystko, co ją wypełnia, świat i jej mieszkańcy. Słyszymy terminy takie jak biały przywilej, co jest kodem słownym dla białego heteroseksualnego chrześcijanina. Jeżeli masz białą skórę, jesteś uprzywilejowany, ale nosisz sobie także pierworodny grzech z powodu twoich białych opresyjnych przodków, który nigdy nie może zostać zmazany. To jest nieprzebaczalny grzech. Naciskiem kulturowego marksizmu jest tożsamość grupowa, a mimo to Biblia skupia się na pojedynczych osobach, jako obrazie Boga. Marksizm kulturowy twierdzi, że ludzie są identyfikowani przez grupy.
Biblia mówi, że ludzie są identyfikowani przez Boga jako unikalne osoby, jako że przyszedł, by zbawić grzeszników i usunąć ograniczenia etniczności i grup, tak by mógł zjednoczyć ich w samym sobie, gdzie nie ma Żyda ani poganina, ani mężczyzna ani kobiety, ani niewolnika ani wolnego, ale jedno ciało w Chrystusie. Galacjan trzy dwadzieścia osiem. Stań! Stań dla Jezusa! Wszystkie te napaści kulturowego marksizmu nastąpiły pod nosem Kościoła. Gdy Kościół staje się pasywny, szatan jest aktywny. Parafrazując powiedzenie powszechnie przypisywane Edmundowi Burke, jedyna rzecz, która jest konieczna dla krzewienia się zła, to gdy dobrzy ludzie nic nie robią. Kościół jest pośrodku ideologicznej wojny. Musi zająć ponownie swoją pozycję jako sól ziemi i światło świata. Mateusza pięć, dziesięć, szesnaście. Kościół śpi w świetle. My mamy lekarstwo i lekarstwem jest Ewangelia Jezusa Chrystusa. Kulturowy marksizm, jak wszystkie inne ideologie, jest impotencyjny i jest duchowym bankrutem. To niespójny światopogląd zbudowany na piasku. Nie może się ostać, lecz runie. Bóg wzbudził Kościół na taki dzień jak ten, w takim czasie jak ten. Kościół potrzebuje wyjść z cieni, ze stref komfortu i służyć w tym świecie królowi. Reformator Jan Kalwin powiedział, że pies będzie szczekał, gdy jego Pan jest atakowany. Czy my nie powinniśmy wyjść z głosem, gdy nasz Pan, Chrystus Król, jest atakowany przez tych, którzy sprzeciwiają się jego suwerennemu panowaniu? Jeżeli nie teraz, to kiedy? Kościół musi zająć stanowisko i zniszczyć argumenty tych, którzy przeciwstawiają się Panu i Jego Chrystusowi. Psalm dwa, jeden, dwa. By wziąć w niewolę ich niespójne, bezbożne opinie, wystawione przeciwko poznaniu Boga, do posłuszeństwa Chrystusowi Królowi. drugi Koryntian dziesięć, trzy, pięć.